Muszę Państwu powiedzieć, że to jest 21. spotkanie. Czyli od 21 lat co roku Spółdzielcza Rada Osiedla Jaroty, Spółdzielni Mieszkaniowej Jaroty organizuje konkurs Balkony w kwiatach. Proszę Państwa, tak jak patrzę po Państwa twarzach, to z niektórymi spotykam się chyba od początku. Prawda? Od początku, tam była przerwa od początku, ale od początku. I wiele, wiele jest grupa mieszkańców, którzy krążą po osiedlu i robią zdjęciulka najładniejszych balkonów. Raz, drugi, po dwa, trzy razy jest robione zdjęcie tych samych balkonów. Nieraz zdarza się tak, szczególnie jak panowie idą z aparatami, że starają się, żeby zrobić zdjęcie pani, która jest na balkonie, a jak było upalnie gorąco, to fajniejsze są zdjęcia. Proszę Państwa, około 100 zdjęć. Były lata, że było około 300 zdjęć. W tym roku 100 balkonów było trzykrotnie filmowanych. Zbiera się później komisja, siedzą, analizują, analizują, analizują i jest sito, przez to sito. Odpadają, odpadają, odpadają balkoniki, zostaje 19. Z 19 zwycięzców w 21. konkursie Balkony w kwiatach. 19. Tak to jest. A wobec tego Państwo dostajecie dyplomy i Państwo, może wystarczy, dostajecie takie niewielkie koperty. W tej kopercie jest karta plastikowa. To jest do OBI. Bo zastanawialiśmy, co Państwu jeszcze dać do ręki. Jak to zrobić, żeby to grało? Postanowiliśmy, że to będą karty do OBI. Tam są kwiaty, tam są firanki, tam są... nie ma alkoholu. Tam są narzędzia, tam są materiały, to się przydaje. Wartość takiej karty, karta podarunkowa jest
500 zł.
No, prawie pan trafił. Jak pan jedno zero odrzuci, to jest okej. Taka karta jest o wartości 50 zł. Wiadomo, że można, na przykład kupujecie Państwo coś za 500 zł, no to już tylko 450 dołożycie, bo to macie. Także w OBI, jak to jest, jak długo ważna karta?
Rok od zakupu.
Rok od zakupu.
Od pierwszego zakupu, tak.
Pasuje? Pasuje. Teraz podpowiedzcie nam, co organizatorzy mają w przyszłym roku. Jakie prezenty wam kupić. Czy taka karta, czy coś innego? Podpowiedzcie nam. Karta, karta, tylko ten nominał powinien być. Jest sugestia, tak?
Dwa zera dopisać.
Bierzemy to, na pewno będzie większa. Olu, pamiętaj, że będzie większa, tylko no te 500 to przesada.
Podejrzewam, że to bezwartościowa, więc je odrzucić.
Proszę Państwa, jest jeszcze zaległa. Czy jest może pani Krystyna i pan Józef Tomasiak? Nie ma, tak? Jest zaległa, tutaj organizatorzy nazwisko źle napisali, bo w tamtym roku, to był 20, to Państwo otrzymywali takie podziękowanie. O, to wobec tego jest już poprawione nazwisko i to już tak administracja to załatwi, tak? To co, zaczynamy? Kogo pierwszego?
Pani Leokadia Bartkiewicz.
Mąż w imieniu.
Mąż. Tak, czy panią Leokadię dobrze widać? <laughs> Dziękuję bardzo. Gratuluję panu. To jest dyplom i jest karta.
Dziękuję bardzo.
Również proszę pozdrowić żonę, przekazać jej najserdeczniejsze życzenia. Czy pan w tym ogródku, w tym balkonie też pomaga?
Dużo, dużo, bo to jest ten ogródek, ten ogródek i sporo, sporo pomagam, sporo.
A co pan tam robi? Który? Ten. Aha. No to co żona robiła? Co żona robiła?
Nie. Nie, żona robi, to nie to, to cały czas trzeba coś do robienia. Ja mówię, że robię, wykopać, ziemię skopać, o.
Tak. Jak pan ma na imię?
Ja Zbigniew.
Panie Zbigniewie, czy to jest tak, że pan jest głową, a żona szyją?
Nie.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego lepszego.
Pani Irena i Ryszard Bogaccy.
Ewa.
Słucham?
Pani Irena i Ryszard Bogaccy.
Ewa powinno być.
Ewa i Ryszard?
Tak.
I co?
Chyba że jeszcze są inni.
A jak tam napisane? Proszę. To proszę, zapraszam pana. Pani Ewo, to wobec tego, tak, żeby było nas widać, gratuluję. To pani jest szyją
I głową.
i głową. To proszę pani, dla pani pieniądze i dla pana. To sobie odnotujemy i lada dzień będzie to poprawione, tak? Bo ja zaraz sprawdzę, czy tak ma. Czy państwo chcecie coś powiedzieć? Nie.
Dziękuję.
Proszę. To, co jest na stole, to jest do konsumpcji. Jeżeli Państwo chcecie kawę lub herbatkę, podnieście tylko rękę, a tutaj jest elektroniczny rozlewacz, od razu dotrze do Państwa i uzupełni napoje.
Państwo Alicja i Krzysztof Bączkowscy.
Nie ma ich.
Nie ma.
Dziwne, ale nie ma.
Ale nie ma.
No mieli być.
Państwo Teresa i Wiesław Czubak.
Też nie ma, tak? No, pogoda dzisiaj jest taka, prawda?
Pani Irena i Roman Jędrzejewski.
O, jest pani. Tutaj proszę stanąć. Najpierw od dyplomu. Proszę uprzejmie, teraz kasiorka i teraz gratulacje. Dziękuję bardzo. To pani początek. Czy pani coś chce powiedzieć? Nie, robota się liczy. Uwielbiam. Pani mi szepnęła na ucho, że uwielbiam. Ja zrozumiałem, że mnie.
Pani Irena Knop.
Gratuluję. To co, najpierw pani Renko dyplom.
Tak, dziękuję.
Teraz niech pani coś fajnego powie.
Ja jestem bardzo szczęśliwa, że jestem laureatką po raz kolejny.
Ja też.
Cieszę się bardzo. No i mam nadzieję, że jeszcze razem z mężem postaramy się, żeby nasz ogródek jeszcze piękniej wyglądał i żeby w następnych latach również uzyskać nominację.
A kto promuje? Kto raczy tam takie coś posadzić, że takie coś?
No tak najbardziej to tak mąż się przy tym udziela. Ja to tak ewentualnie popatrzę.
A jest mąż tutaj?
Tak, tutaj siedzi mój mąż.
To proszę bardzo, zapraszam pana.
Tak trzeba.
Coś pan powie?
Nie, nie, dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy.
Dzięki.
Pani Barbara Krawczyk.
Pani Basiu, te kwiaty do Barbary dostoją w tym ogródku, czy nie bardzo?
A no, na pewno nie.
Na pewno nie.
Może zakwitną.
Może zakwitną.
Chryzantemy zakwitną.
Chryzantemy. To jest dyplom dla pani.
To tak, dziękuję bardzo.
To jest, wie pani co, karta.
Dziękuję bardzo.
I wszystkiego lepszego. Czy pani coś powie?
Dziękuję. Jak będę miała siły, to dalej będę pracować, a jak opadną siły, to zlikwiduję ogródek.
Czy ja wyglądam na księdza, że wszystkie mi się spowiadają i szepczą mi coś tutaj ucha? Pani powiedziała, że jak pani będzie miała siły, to będzie ogródek jeszcze ładniej wyglądał. Jestem na 150% przekonany, że pani w przyszłym roku będzie miała jeszcze piękniejszy ogródek. Tego życzę. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Pan Marek Kres.
Pan Marek?
Żona?
O, i to tak zrobił, żeby było, wie pani. To wobec tego to jest dla pani, a to jest dla męża. A dlaczego dzisiaj nie ma męża?
No niestety mąż gdzieś musi w domu zostać.
Mąż musi zostać w domu.
No musi w domu zostać.
A kto ogródka pilnuje?
No oczywiście ja.
A co w tym ogródku? To jest balkon.
To jest balkon, tak.
I co na tym? Który to jest balkon? Może pan Który?
To na ogródek.
Proszę Państwa, w tym pięknym...
No prawie co roku tak samo wygląda.
To jest piękny balkon. W środku tam jest mąż, który zajmuje się dziećmi.
Słucham?
Ile tych dzieci?
Dwoje.
Dwoje. Dwoje dzieci. Wszystkiego najlepszego.
Pani Halina Kuźniak.
Wiesz, co ci, Halinko, powiem.
Nie wiem.
Więc jest tak, że jako no, jeden z takich słabych organizatorów to miałem taki kłopot, bo starałem się, to jest 19 laureatów. Wobec tego jak ustawić, kto ma być pierwszy, kto drugi, kto trzeci. I o tym decydowały literka, pierwsza literka nazwiska. Nie wiem, jak to się działo, że co już twój dyplom zawsze się znalazł jako pierwszy.
Chyba zasłużenie.
Dziękuję bardzo. To jest dyplom, to jest...
Nie? Nie?
Tak? I teraz coś ładnego powiem do wszystkich, już nie spowiadaj się, bo i tak...
A nie, nie będę się spowiadać.
Ale coś fajnego powiesz.
No powiem fajnego, że bardzo dużo balkonów na naszym osiedlu jest pięknych i ładnych, z tym, że nie wszystkie należą do naszej spółdzielni, że tak powiem, a spotykałam wiele osób, które mają piękne balkony i nam zazdrościli, że nasze balkony są doceniane, a ich nie są doceniane, bo w sensie takim, że nikt tam nie oceniał. Uważam, że jest to bardzo fajna sprawa i należy ją kontynuować.
To jest balkon który? Proszę mi pokazać. Ten, na którym to jest pięknie. Tak? Jest grillowanie nieraz na tym balkonie, kawka, herbatka jest.
Nie, nie ma, nie ma. Kawka, herbatka, książka, tak, ale grillowanie w żadnym wypadku.
O!
Dym szkodzi kwiatom.
Dym szkodzi kwiatom.
I sąsiadom.
To nie sąsiadom.
Czy coś pani chce ciekawego powiedzieć fajnego? Proszę nas pochwalić.
To muszę powiedzieć taką rzecz.
Tak.
Jestem pierwszą osobą w bloku, która robi kwiaty. Mieszkam pod tym adresem od niedawna. I zauważyłam, że już na 4 balkonach są kwiaty. Na razie nieśmiało, gdzieś 2 doniczki, gdzieś 3 doniczki, ale zaczyna się pojawiać. Nawet na jednym balkonie są 2 skrzyneczki. Myślę, że tak w kolejnych latach będzie przybywało. Myślę, że to jest fajne, bo tak jak się nawet przechodzi, to przyjemnie popatrzeć na różne balkony, aż oko przyciąga, jak jest pięknie i kolorowo. A są niektóre balkony po prostu prześliczne.
Dziękuję pani Halinko. Szczerze mówiąc, pani Halinka to jest miód na moje serce dzisiaj. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Pani Marianna i Jan Michałek.
Pierwszy.
Po raz pierwszy gratuluję. To wobec tego tak zrobimy.
To mój męża zasługa.
Męża zasługa?
Tak, dyplom.
To dla pani dyplom. Również gratuluję dla pana Kasiorka. Albo nie, może odwrotnie. O tak, tak. Pani to jego pamiątka.
To jego pamiątka, nie?
Czy coś państwo chcecie powiedzieć fajnego takiego?
Za jego pracę.
Powiedzcie państwo.
No myślę, że następny rok będzie lepszy.
Panie Janie.
Jak raz awansowałem, to będzie się wspinać.
Już teraz kolejny, nie?
No tak, tak, ale to będzie kosztować. Bo to trzeba ja nasionka, ziemia uprawiać, tak?
Trudno się mówi.
A który państwa balkon? Proszę pokazać.
Z parasolką.
Ten z parasolką. Świetnie. Dziękuję Państwu.
Pani Marzena i Jarosław Małek.
O! Ty jesteś Natalka. A gdzie mama?
Kwiat.
Dziadków jest. No i teraz co zrobimy? Czy tacie dać ten dyplom, czy dać to? Nie wiesz. Natalko, dziękuję bardzo, również dziękuję, gratuluję, proszę. To dla ciebie, ty wydasz mądrze te pieniądze. A zaraz, a może pan coś chce powiedzieć?
Nie no, zostaliśmy ocenieni po raz tam kolejny, nie wiem, trzeci czy czwarty.
To proszę się pochwalić. Natalka, pokaż i to, pokaż.
O, pokaż, który
To jest wasz balkon, śliczny. Wow, i to jest antena?
Tak.
I kto ogląda telewizję?
No, dziękuję.
Pani Alina Pazurkiewicz.
Dzięki. Pani Alina Pazurkiewicz.
Pani Ewa Rożko.
Będę Jarek. To tak, żeby tam nas. Pani Ewo, gratuluję. To już kolejny, proszę mi szczerze powiedzieć, który raz.
Się chwalić nie będę, ale kolejny. Na 21, ja wiem, jakieś 17.
O. Proszę.
I nie będę I tak jak pani Halinka mówi, konkursy były, ja miałam piękny balkon, ale niestety żadnej nagrody.
Mhm.
Natomiast jak już tutaj w spółdzielni mieszkaniowej Jarot jestem, jest no prawie co roku.
A wie pani, pani Ewo, że również pozostałe dwa osiedla, czyli Pieczewo i Nagórki, również takie balkony, taki konkurs balkonów robią.
Wiem, wiem.
Bardzo fajne to chyba jest, prawda?
Bardzo fajnie jest.
Ślicznie.
Ja mogę tylko pogratulować wszystkim laureatom, dlatego że w tym roku mieliśmy o pogodzie nie mówić, ale przy tej pogodzie, jeżeli mamy tak piękne balkony, to naprawdę jest to dowód na to, ile my serca dajemy w to wszystko, trudu.
Zapraszam.
Mój syn niedawno, jak byłam na urlopie, podlewał faktycznie. Co prawda co jakiś meldował, mama, chyba ususzyłem jakiegoś kwiata, więc ja mówię, nie denerwuj się, one muszą. Co pewien czas któryś uschnie, następny wyrośnie. I tak, że tobie się tak chce codziennie chodzić i podlewać. To jest, ja no wiem, około godziny przypuszczam, no może 45 minut, dajmy na to, na podlewanie, bo to tu jest z zewnątrz, ale jeszcze w środku.
Jeszcze w środku, tak?
Jeszcze w środku.
Mhm. No dobrze, gratuluję.
Pani Krystyna Swybocka.
Pani Krystyno, strasznie się cieszę kolejny raz.
Dziękuję bardzo.
Kolejny raz gratulacje.
Dziękuję. Dziękuję.
Kolejny to pani już majowa tu się dorobiła na tych balonach.
No właśnie.
To jest dyplom. To jest.
Dziękuję serdecznie.
A to są słuchacze, którzy kilka miłych słów od pani.
Oczywiście, że powiem. Zaraziłam sąsiadów swoich, już jest kilka balkonów i na przykład 4 są też bardzo ładne, nie?
O, słuchajcie.
Koleżanka moja mówi, że rośnie mi konkurencja, zawsze jej powtarzam spokojnie, mój wygra. I wygrywa.
Gratuluję.
<laughs> Dziękuję.
Świetnie, dziękuję uprzejmie.
Jerzy Sulikowski.
Nie ma pana Jerzego.
Pani Krystyna i Józef Szulkowscy.
Muszę pani powiedzieć, że widziałem od początku na twarzy pani męża Józka no, taki niepokój. Co jest, dlaczego? Nie ma, nie ma.
Nie, my wiemy, że my na końcu jesteśmy. <laughs> Same nazwisko moje, dziękuję bardzo.
Gratuluję. Woli pani dyplom czy kartę?
Może być dla mnie dyplom. Mąż może być również.
Proszę uprzejmie. Również gratuluję.
Tak.
Proszę bardzo. Na pewno coś powie.
A nasz balkon tam jest.
No, chciałem podziękować szczególnie za piękne organizowanie spotkań, bo tutaj w zasłudze nie tylko Rady Zakładowej, ale tutaj Jerzego Krasowskiego, przewodniczącego naszego, który dają z siebie dużo, dużo, dużo wysiłku społecznego.
O, ten balkon.
No i a szczególnie tym paniom, które chodzą to zaproszenie, roznoszą, bo to tak pięknie przychodzą panie i wręczają imiennie te zaproszenie w mieszkaniach. To tak przyjemnie jest, nie? I dlatego podkreślam to, że należy się pochwała
Była sympatyczna pani.
Kto był?
za to.
Ta czy ta? No bo dwie.
Ale również dziękuję za upieczenie doskonałego ciasta, ciastek, które stoją na stole, bo to naprawdę jest też przyjemnie przyjść i wypić tą herbatę czy kawę, to przyjść się, no i zjeść takie smaczne ciastko. Za to serdecznie, serdecznie dziękuję.
Proszę Państwa.
A szczególnie jeszcze Wszystkich uczestników, laureatów, którzy otrzymują te dyplomy i oczywiście karty, no to również należy się podziękowanie za, bo to rzadko spotykane jest w innych spółdzielniach, jest trochę inaczej. Są spotkania, ale w naszej spółdzielni akurat jest tak, to organizowane dość pięknie. Tak mi się to wydaje.
Muszę Państwu powiedzieć, że Państwo...
W imieniu wszystkich oczywiście serdecznie, serdecznie dziękuję z małżonką.
Aha. Dwaj mało mówiący panowie tutaj stanęli. Muszę Państwu powiedzieć, że Państwo od początku biorą udział w konkursie, później mieli pewne kłopoty, przez 2 chyba lata ich nie było, wrócili do nas i wrócili i proszę, wracają prawie z milionami. Wszystkiego najlepszego. Co?
Pan Jan Tamkun.
No. Pierwszy raz chyba nie.
Po raz pierwszy.
Po raz... O!
Mam nadzieję, że nie ostatni.
I dobrze i tak trzymać. Panie Janie, ale to, żeby pan dostał ten dyplom i tą kopertę, musi pan coś fajnego powiedzieć do nich. Co pan powie?
Cieszę się, że jestem tu w tak wspaniałym towarzystwie i mam nadzieję, że kilka następnych lat również będę się tu spotykał.
Tego panu z całego serca życzymy. Dziękuję bardzo.
Pani Grażyna Truszczyńska.
I to wszystko. I teraz, jeżeli Państwo chcecie coś powiedzieć, czy zaśpiewać, czy coś, to my tą imprezę zaplanowaliśmy na 60 minut. Ja nie wiem w tej chwili, która jest godzina.
Jeszcze 35 minut zostało.
Jeszcze 35 minut.